Pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziś w plenerze pogoda do tego nastraja, żeby wyjść poza mury domu i może krótka taka refleksja. Proszę Państwa, na sam początek Platon. Niech to będzie taka bardzo wiodąca myśl, która prowadzić nas będzie przez całą tą dzisiejszą refleksję, cały ten dzisiejszy program. Najważniejszy w każdym działaniu jest początek. Dlaczego? Dlatego, że z drugiej strony znajdziemy taką podpowiedź Janusza Korczaka, który mówił nam o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie, że nie wolno nam jest zostawić świata takim, jakim go zastaliśmy, takim, jakim on jest. Mamy go zmienić w miarę możliwości na świat lepszy. I tutaj jest takie pierwsze pytanie, a w zasadzie takie stwierdzenie Bosmansa, który mówił o tym, że ludzi dzieli się na takich, którzy potrafią dzielić się życiem i na takich, którzy to życie marnują. I warto sobie tutaj postawić to kluczowe pytanie. My będziemy zajmować się innymi ludźmi, badaniem ich, dlaczego oni są tacy, a nie inni. Ale kluczem do zrozumienia drugiego człowieka jesteśmy my sami. Bo po pierwsze jest to znajomość sama siebie. To, co powiedział święty Augustyn. Wejdź do wnętrza siebie, w środku człowieka mieszka prawda. Spotkałem wielu takich ludzi, którzy lubili oszukiwać, ale nie spotkałem ani jednego takiego, który chciałby być oszukiwany. Więc ta znajomość siebie jest również oparta na bardzo ważnym aspekcie, jakim jest prawda. A prawda jest dzisiaj najbardziej takim okontestowanym terminem, wartością na każdej płaszczyźnie, w każdym obszarze. Ale dwa, żeby mówić o znajomości samego siebie, to człowiek musi być czymś zainspirowany. No mogę siebie znać, mogę siebie kochać, mogę się w sobie zakochać do tego stopnia, że będę y, totalnym narcyzem, nie będę dostrzegał potrzeb drugiego człowieka, a człowiek przecież rozwija się w osobowej relacji z drugim człowiekiem. Potrzebna nam jest, kochani, inspiracja. Ale żeby była inspiracja, to po prostu potrzebna nam jest jeszcze współpraca. Patton, George Patton, postać myślę, że znana, wielki, powiedzmy sobie, wojskowy amerykański, mówił o tym, że nigdy nie należy mówić ludziom, co mają zrobić. Trzeba również oczywiście podawać im jakieś tam aspekty, ale trzeba nauczyć ich myśleć. No i co jest ważne, jeszcze istotne, proszę Państwa, w tej rzeczywistości, kiedy zaczynamy poznawać siebie, kiedy zaczynamy się inspirować, człowiek może zostać zmanipulowany, może nawet nie wiedzieć, że pięknie podsuwa mu się pewne manipulacje na temat na przykład płciowości, na temat relacji, które są toksyczne.
I druga kwestia to jest właśnie ta trzecia kwestia, przepraszam, to jest znajomość realnego świata i znajomość realnego człowieka. Kim jest człowiek? To jest to kluczowe pytanie, kim ja jestem. I wiemy o tym, że w historii, nawet tej historii filozofii, ludzie definiowali siebie w różny sposób, ale zawsze był to sposób, który gdzieś znajdował punkt odniesienia w ludzkim rozumie. Dziś żyjemy w postmodernistycznej rzeczywistości, która tak naprawdę neguje racjonalne poznanie, w tym, proszę Państwa, poznanie samego siebie. Dlaczego? Dlatego, że dziś, jak pisał to Roger Scruton, mamy do czynienia z czymś takim, co nazywa się tak budową takiego jak gdyby osobliwej, osobliwej natury świata, o tak byśmy to określili. Ale co to jest za osobliwy świat? Proszę Państwa, to jest świat, w którym panuje wolna amerykanka, w którym wszystko jest dozwolone. Prawda może być fałszem, fałsz może być prawdą. Ten świat jest również światem wyzutym ze swoich wartości. I teraz, to co jest bardzo istotne i ważne, do tej pory nie odnoszono w tej kwestii właśnie medialnej takich ważnych aspektów, jak chociażby wpływ mediów społecznościowych, jakichkolwiek mediów na umysłowość człowieka. I tutaj kłania się taka bardzo ważna postać. Oczywiście badania prowadzono i bardzo często są to takie skrajności, coś jest złe, coś jest mega dobre, ale proszę Państwa, zauważmy, że potrzebny jest taki środek, złoty środek. I właśnie ta prawda leży po środku. Marshall McLuhan, Herbert Marshall McLuhan, Kanadyjczyk, teoretyk komunikacji, to jest jeden z najwybitniejszych mózgów, jeżeli chodzi o środki przekazu. I coż on takiego mówił? Kiedy w latach sześćdziesiątych prowadzono pierwsze badania na internecie, to McLuhan, obserwując grupę ludzi, powiedział, że jeżeli pojawią się media na szeroką skalę, te, które dziś rozumiemy jako media społecznościowe, jako internet, to pojawi się zupełnie, ale to zupełnie nowy człowiek. I jaki to będzie zupełnie nowy człowiek? Po pierwsze, McLuhan mówi, on będzie zupełnie inaczej odbierał myśli. Dwa, on będzie się zupełnie inaczej organizował. Trzy, on będzie się zupełnie inaczej komunikował. Zwróćcie uwagę Państwo, jak my ze sobą się komunikujemy poprzez wiele aplikacji. Trzy, i ta jeszcze czwarta rzecz, proszę Państwa, po tym sposobie komunikowania się, to jest przyjmowanie argumentów. No i ostatnia kwestia, McLuhan mówił, to są właśnie wartości. Po- powiedział nam również, że jak ta rzeczywistość pojawi się w zasięgu globalnym, to będziemy mieli do czynienia z zupełnie nowym człowiekiem, ale powiedział jeszcze jeden ważny aspekt, że te media przekształcają nas całkowicie, zupełnie, że nic, co jest w tej rzeczywistości, nie będzie niezmienne i nietknięte. Dotknięte będzie, proszę Państwa, wszystko w tej materii. No i oczywiście, jeżeli mówimy o przekazie, To proszę Państwa, kłania się taka dobra publikacja, którą ja dziś specjalnie tutaj na to miejsce, w którym powiedzmy człowiek się trochę resetuje, przyniosłem. Vladimir Volkov. Krótka historia dezinformacji. Polecam tę lekturę, polecam tę książkę. Bardzo dużo trafnych tez. Zresztą sam Volkov zajmował się, proszę Państwa, niczym innym, ale wykładami właśnie z dezinformacji, którą, którą Sowieci opanowali, moi drodzy, no w sposób perfekcyjny, tak? Zobaczmy, jak dzisiaj dużo jest tak zwanych fake newsów, dezinformacji w przestrzeni mediów. Ale co napisał Volkov? Pisał o tym, że ten, kto dziś, zwróćmy uwagę na to stwierdzenie, kontroluje emisję informacji w danym kraju, to kontroluje jego mieszkańców. Segreguje się fakty. To już nie chodzi o agenda setting, kiedy segreguje się informacje, jak one mają napływać, ale segreguje się samą emisję, to co ma być temu człowiekowi dziś, tutaj w tym momencie podane, po to, żeby on mógł żyć w świecie, którego nie jest w stanie odczytać, w świecie, który nie tylko neutralizuje prawdę, który tej prawdy na skalę masową dziś po prostu się wyzbywa. I teraz zacznijmy od początku. Na samym początku mamy ten łaciński wyraz informacja, czyli informatio. I on się wywodzi od takiego słowa, od takiego źródła informare, co znaczy przedstawianie albo czegoś, co jest oczywiste. I chodzi o takie kształtowanie, urabianie i odciskanie formy. To ostatnie stwierdzenie jest niezwykle istotne i ważne. Pamiętamy może gdzieś z jakichś wycieczek, kiedy widzieliśmy garncarza, który kształtował, powiedzmy sobie, jakieś naczynie. Zauważmy, że jeżeli otrzymujemy informację, to podłożem tej informacji jest ludzka świadomość. Ona jest do niego, do tej świadomości ludzkiej skierowana. I teraz, jeżeli będzie wrzucać się fejki w tę przestrzeń, to proszę Państwa, człowiek nigdy nie dojdzie do właściwych wniosków. Jeżeli naprowadzimy kogoś na zły tor lotu, to czeka go katastrofa. I zauważmy, że właśnie w tej krótkiej historii dezinformacji Volkov, jako specjalista od tej materii, mówi nam bardzo wyraźnie, że tak jak w naczyniu odciska garncarz pewne rzeczy, pewne kształty, tak w świadomości człowieka, w jego umyśle, w jego intelekcie podana informacja, która jest kontrolowana, odciska swój ślad. I z czym mamy do czynienia w tej materii? Z pewną dozą informowania, ale na czym polega to informowanie? Informowanie to inaczej, proszę Państwa, nic innego jak formowanie ludzi, poszczególnych jednostek, ale również mas.
I trzeba nadać jakiś pożądany przez tego, kto to robi, kto kształtuje ten przekaz, jakiś kształt, jakiś kierunek. Stąd zauważmy, jak dziś bardzo pięknie manipuluje się wielkimi tłumami, o czym już pisał dość dawno temu Gustave Le Bon w swojej publikacji poświęconej właśnie psychologii tłumu, której zresztą nadał taki sam tytuł. I zauważmy, do czego dziś wykorzystuje się, proszę Państwa, media. Media społecznościowe. Zostawiam na boku te, które są pod wpływem zawsze jakiejś rządzącej grupy partii. Kochani, technologie medialne służą naszej narcystycznej strukturze. I bardzo często za to płacimy czym? Głuchotą, ślepotą, odrętwieniem, jak mówi wielu fachowców. I teraz bardzo często w tej medialności występują takie dwa bieguny. Z jednej strony ktoś robi to, bo się chce dowartościować, tak? Zwalczyć jakieś swoje kompleksy. Ale jest jeszcze jeden biegun odwartościowania człowieka. I dziś jesteśmy świadkami tego, jak bardzo możni tego świata globaliści idą w tym kierunku, żeby, przepraszam za określenie, mówiąc tak za Hararim, wyhodować sobie człowieka. I jest jeszcze jedna rzecz, bo może Państwo się z tym możecie nie zgodzić, bo to jest po prostu pewna teza, pewna teoria, ale jest jeszcze złoty środek pośrodku, gdzieś może tak niestylistycznie mówię, leży. To jest człowiek, który chce służyć drugiemu człowiekowi bezinteresownie, w tej przestrzeni właśnie, jak, jaką stwarzają media społecznościowe. Ale zauważmy, w jakimś sensie dostrzegamy takie sytuacje, że ludzie rozbudowują w świecie medialnym swoje relacje, mają ich setki, tysiące, stają się kimś bardzo ważnym. Nie tak dawno miałem okazję, moi drodzy, być na przejażdżce rowerowej i podjechało do mnie dwóch młodych ludzi, pytając, czy ja to ja. Ja mówię, że tak, oczywiście, czy możemy z panem sobie zrobić selfie. W jednej czy w drugiej <laughs> miejscowości mniejszej ktoś pyta, czy możemy się zatrzymać, sfotografować. No dla mnie to są rzeczy szokujące. Ja nie jestem jakimś influencerem, nie jestem jakąś osobą, kochanie, rozpoznawalną. Staram się za pomocą tego, co robię w mediach, na miarę moich możliwości, na miarę moich finansów, pomagać człowiekowi poszukiwać prawdy, do niczego go nie zmuszać. Ale zauważmy, że wracając do istoty rzeczy, że w tym społeczeństwie, które jest takie całkowicie zanurzone w technologie różnego rodzaju, Ono, to społeczeństwo y, tak naprawdę wyzbywa się wartości moralnych i wartości duchowych. A przecież człowiek to jedność y, psychofizyczna. Ale zauważmy, obserwujemy w tej wiedzy przekazywanej nas, czy w tej relacji, proszę Państwa, w mediach, kiedy jesteśmy tam mocno zaangażowani, odgrywamy pewne role, bardzo często naśladujemy kogoś, mamy jakieś wzorce, którymi się posługujemy w tym celu, żebyśmy mogli Państwu albo sprzedać produkt, albo powiedzieć coś na temat tego, co przeżywamy, albo podzielić się swoją świadomością i bardzo często no, kopiujemy innych. Wszyscy rodzimy się jako oryginały, a umieramy jako fotokopie, jak mówił Carlo Acutis. Ale zauważmy, ym, mamy taką jedną rzecz. Potrzebujemy audytorium, im więcej lajków i czasami również to, co jest w tym przekazie robione przez te globalne korporacje, jest tak rozwarstwione, jest taką papką, że my musimy i muzykę, i treści, i cokolwiek innego pod to, że tak powiem, podpakować. Czyli oni rządzą nami, czy my jesteśmy samodzielni? To jest kluczowe pytanie, na które chcemy sobie odpowiedzieć. Dlaczego tak robią? Proszę Państwa, bo chcą manipulować naszymi emocjami. Zauważmy, że przesłanie internetowe nigdy nie dotyka intelektu człowieka, czyli nie jest takim, powiedzmy sobie, przesłaniem racjo, racjonalnym, które w jakimś sensie dociera do człowieka. I jakie newsy są, że tak powiem, bardzo często przyswajalne. Nie kto inny, znana wam, proszę Państwa, postać Erazm z Rotterdamu. Co Erazm z Rotterdamu ma wspólnego z internetem? Może niewiele, ale ma wspólnego, proszę Państwa, z myśleniem, z procesem myślenia, mimo że żył w czasach nam odległych. Człowiek jest tak zbudowany, że kłamstwa wywierają na nim większe wrażenie niż prawda. Erazm z Rotterdamu. A kto dokładnie rozumiał ten fakt, że kłamstwa bardziej działają na człowieka niż prawda? No nie kto inny jak Włodzimierz Ilicz Lenin, zbrodniarz, proszę Państwa, dyktator, człowiek, który wprowadził w życie ideę Karola Marksa. Cóż takiego y, powiedział? Wiele rzeczy powiedział, wiele rzeczy cytowałem w różnych kontekstach, ale jedna w kontekście manipulacji. Mówcie im, mówcie im to, co chcą słyszeć. Powtarzajcie im. I teraz człowiek w tym medialnym przekazie, proszę Państwa, może mieć miliony lajków. Tak jak pamiętacie aferę wielu y, ludzi, którzy dla Was być może nawet byli autorytetami, jak nagle okazało się, że wykorzystywali seksualnie dzieci.
I nagle w gruzy legł cały ten wizerunek tego człowieka. Każdy z nas musi żyć takim przesłaniem księdza Jana Twardowskiego. Zanim o nim powiem, nie dać się zmanipulować. Rozumieć prawdę jako związek rozumu z rzeczywistością, nie sprzeciwiać się jej. Lepiej, żebyś ty i ja cierpiał za prawdę, niż prawda miałaby cierpieć z twojego powodu. I teraz ten, że właśnie ksiądz Jan Twardowski, znamy dokładnie, śpieszmy się, tak? Nie bądź pewny, że masz czas, bo pewność jest niepewna. I moi drodzy, tym takim przesłaniem na koniec chciałbym się z wami pożegnać i powiedzieć, że pamiętajmy o tym, że naprawdę media nas drenują totalnie. Że czasami, tak jak wam mówiłem, trzeba wsiąść na rower, trzeba pójść na spacer, włożyć smartfon do tylnej kieszeni, pobyć na łonie natury, jak śpiewał swojego czasu zespół Depeche Mode, Enjoy the silence, rozkoszuj się ciszą, posłuchaj tego, co do ciebie mówi świat przyrody i zadaj sobie pytanie o celowość tego wszystkiego. A dlaczego? Bo w tej strony, z tej strony szybki, puk, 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 mogą cię oszukać, ale przyroda, natura nie jest w stanie cię nigdy oszukać. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że bardziej niż szkiełka masz słuchać swojego serca, swojego rozsądku. Ja również pozdrawiam cię bardzo serdecznie i jak zawsze mówię, szacunek wszystkim dobrym ludziom. Czołem.